Dzień dobry, dzień dobry kochani, z tej strony ja, Monia z Alternatywy Perfumowe. Słuchajcie, nie było mnie ostatnio za dużo, siłownia, wiadomo, zabiegi u kotków były, ciężki tydzień poprzedni był. Krótko, zwięźle, słuchajcie, Blue Talisman z Ex Nihilo. Testowałam ostatnio trochę zapachów, jutro też ma przyjść paczka z Niemiec najszybciej, więc znowu pojawi się coś nowego. Zostało mi, słuchajcie, 1,5 mililitra gdzieś, więc już bardzo oszczędnie. Ale nosiłam przez kilka dni, dlatego zostało mi <laughs> tylko troszeczkę, odrobinka. I muszę Wam powiedzieć, że ja namawiam do testów takich właśnie, z próbki przynajmniej, odlewki, ale nie jednorazowego testu. Już Wam mówię dlaczego. Dlatego, że ten zapach nie skradł mojego serca tak do końca. Dlatego, że na przykład ja kocham wenecką bergamotkę Toma Forda, tylko tam można się przyczepić do projekcji i trwałości. A tutaj ta trwałość, projekcja są na naprawdę bardzo dobrym, średnim poziomie, bardzo dobrym. To jest zapach z dużą ilością molekuł, więc też troszeczkę inaczej gra na skórze i na odzieży. Zamysł firmy był taki, żeby był to zapach uniwersalny i faktycznie można powiedzieć, że nim jest. Bardzo uniwersalny zapach, nadający się właściwie na każdą, słuchajcie, okazję. Idealny unisex, idealny unisex, <laughs> nie skręcający, słuchajcie, ani w jedną, ani w drugą stronę, co się nieczęsto zdarza tak naprawdę. Więc jeśli chodzi o ekonomiczny aspekt zakupu, no to się opłaca, tak, jeżeli będziemy go używać razem. Na ciepło miesiąca, ale nie tylko, słuchajcie, dlatego że jakby przez to, że ta baza jest bardzo drzewna, tych molekuł jest tam dosyć sporo, to zauważyłam, że przy takiej bardziej wilgotnej pogodzie on też jeszcze inaczej zaczyna grać. Przede wszystkim ten zapach, słuchajcie, dwa psiki wystarczy. Wydaje nam się po jakimś czasie, że już aż tego nie czuć, natomiast zaczynamy się ruszać, czy zawieje wietrzyk i okazuje się, że ten zapach zaczyna znowu pięknie tutaj, pięknie jakby wydobywać te swoje nuty. I to jest w tym zapachu ciekawe, że on się zapętla na odzieży na przykład na następny dzień. Też tak samo nie czuć tylko bazy, tylko słuchajcie, on zaczyna grać z powrotem jakby od głowy, więc coś niesamowitego. Genialny zapach pod tym względem, naprawdę. Słuchajcie, mamy tu tak, w głowie gruszka, mandarynka, bergamotka, imbir. I uwierzcie mi, że tu wszystko czuć, jeśli chodzi o głowę. Ja w ogóle lubię takie połączenia właśnie cytrusowo-imbirowe. Imbir uwielbiam w zapachach, więc no, gruszka tak samo ostatnio. Bardzo, bardzo fajnie to wszystko ze sobą współgra. W serduszku kwiat pomarańczy i Georgie Wood. Mam nadzieję, że tego nie skrzywdziłam. W bazie Ambrofix, Piżmonki, Galwood i cedr. Georgie Wood to są molekuły cedru.
Więc tutaj właśnie jakby ta baza jest bardzo, bardzo taka drzewna. I właśnie w taką pogodę wilgotną dosyć ten zapach naprawdę potrafi ciekawie zagrać. Więc myślę, że jesienią też tak naprawdę jeszcze oczywiście będą te ciepłe dni, jeszcze mamy lato mimo wszystko. Będzie na pewno ciepły wrzesień, ale myślę, że w październiku tak naprawdę też świetnie się może sprawdzać. Więc no, serdecznie słuchajcie, jeśli chodzi o niebieski talizman, to serdecznie polecam do testów lub do zakupu w ciemno, jeżeli lubicie tego typu zapachy. Także pozdrawiam, papa.